Donate wjechał. Wymiatasz kiedyś na plecy.
Halo?
Halo, cześć, jesteś
Jesteś dostępna?
Są wolne koleżanki, zapraszam, ulica Dzielna 13.
Słuchaj, dałabyś koleżankę, z którą bym mógł tam się zabawić?
Dam ci, ale.
Słucham?
Dam.
Halo?
No cześć.
Cześć.
Masz 100 zł za godzinkę, tak?
Tak.
I powiedz mi, co jest w cenie?
Kochanieńki, w cenie masz klasyczne francuskie w zabezpieczeniu, pieszczotkę, masażyk erotyczny fajny. Do dwóch zbliżeń może być.
Mhm. Ja bym chciał tak na pół godzinki, wiesz?
80 zł kosztuje.
No dobra, a jak skończę w 10 minut, no bo tak myślę, 5-10 minut, to jest opcja, że zagramy razem w karty?
Karty?
Tak, ja wezmę karty i sobie pogramy w resztę czasu. Żeby wykorzystać czas. No jak już płacę, to kurde trzeba wykorzystać.
No to kurde, wiesz, to gdzie indziej sobie szukaj, żeby pograć w karty. <laughs> Jeszcze tego nie było grane.
<laughs> Nie no, szkoda.
<laughs>
Słuchaj, ślicznotko, a
<laughs> Ale dymy wariaty.